Dziękuję bardzo. Panie senatorze, pytanie o tryb procedowania nad tą ustawą. Dlaczego w takim trybie procedujemy nad ustawą, która mówi przecież o gwarancjach na poziomie 5 miliardów złotych w tym roku? Nie mamy żadnych opinii do tej ustawy. Biuro Legislacyjne nie było w stanie sporządzić także swojej opinii, nie miało czasu. Dlaczego, jaki jest powód, że tak szybko procedujemy bez zachowania, można powiedzieć, należytej staranności nad pracą nad taką ustawą? No, nie mamy żadnych opinii, nie mamy dokumentów, które mogłyby nam dopomóc w ocenie projektu, programu, który dotyczy przecież ogromnych pieniędzy.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa chce zadać pytanie? Nie widzę. Proszę pan, i tak, pan senator Cioch.
Oczywiście nie będę zadawał tych pytań, które zadawałem, powiedzmy, na komisji. Mianowicie udzielane przez Bank Gospodarstwa Krajowego gwarancje oraz poręczenia, jak rozumiem, są udzielane bankom komercyjnym, które podmiotom gospodarczym, przedsiębiorcom udzielają kredytów oraz pożyczek. Czyli krótko mówiąc, Bank Gospodarstwa Krajowego jako poręczyciel będzie ponosił łącznie z kredytobiorcą odpowiedzialność. I czy ta odpowiedzialność jest pełna, czy tylko i wyłącznie ograniczona? I drugie z tym związane pytanie. W świetle nowej ustawy, która już weszła w życie, o spółdzielczych kasach oszczędnościowo-kredytowych, również spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe będą mogły niektórym przedsiębiorcom udzielać kredytów i pożyczek. Czy Bank Gospodarstwa Krajowego będzie miał też możliwość udzielania gwarancji w przypadku i poręczeń, gdy kasa krajowa bądź spółdzielcza kasa oszczędnościowo-kredytowa udzieli takiej pożyczki?
Proszę bardzo.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Ja bardzo pilnie przysłuchiwałem się dyskusji, która odbyła się na komisji i powiem tak. Zacytuję pana senatora Biereckiego. Tak, popieram tą ustawę.
Więc odpowiadam. Myślę, że merytorycznie. Cieszę się, że pan ją popiera. I to jest odpowiedź na temat istoty i bardzo ważnej ustawy, którą chcemy, jak komisje obydwie zaproponowały, przyjąć bez oparcia. Natomiast pan pozwoli, że spróbuję odpowiedzieć, bo jakoś <clears throat> troszkę pan mi przeszkadza. Nie 5 miliardów, panie senatorze, tylko do 5 miliardów. Zasadnicza różnica. Zasadnicza różnica i na to chcę zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o opinię, jasno chcę wyrazić, że nie ma opinii pisemnej. Natomiast w swojej opinii ustnej przytoczyłem, jak pan raczył zauważyć, bo było to tematem dyskusji komisji, nawet cytując paragrafy, które podam raz jeszcze, dotyczyły one pewnych wątpliwości artykułu 44a, 34a, przepraszam, artykułu 34b i d, w konsekwencji związanym z artykułem 34c. Natomiast zgadzam się z panem, że to było ekspresowe tempo. Ale sądzę też, że komisja kierowała się, tak to odebrałem i to chcę w ten sposób przekazać. Istotą tej ustawy to jest pomocy przedsiębiorcom, ponieważ po przyjęciu i oczywiście po podpisaniu przez pana prezydenta, ta ustawa wchodzi chyba, o ile dobrze przypominam, a zacytuję artykuł, w ciągu 14 dni od dnia ogłoszenia. Zatem ta pomoc jest potrzebna, wskazana i cieszy mnie pańska opinia, że merytorycznie pan popiera. Teraz jeśli chodzi o odpowiedzialność, o ile dobrze pamiętam z dyskusji, panie senatorze Ciocha, pan pozwoli, jeśli nie, to pan minister doprecyzuje, ta odpowiedzialność ograniczała się do 60%, jeśli to wyrazić w procentach. Natomiast jeśli chodzi o to, czy, bo tak zrozumiałem pańskie pytanie, czy skoki będą mogły otrzymywać to z Banku Krajowego, to na sygnał, który otrzymuję od pana ministra, być może doprecyzuję, tak, będą mogły o to występować. Myślę, że pan jest usatysfakcjonowany, szczególnie tą drugą odpowiedzią. Jeszcze nie to.